No siema widzowie, ja jestem Elvisoo, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale ze Skyblocka na Craft MC. No i słuchaj ta widzowie, uwaga, uwaga, czas najwyższy, aby w tym odcinku rozstrzygnąć to, co już wisiało na włosku od właściwie 2 dni. Mianowicie, zrobiłem taki ala konkurs, może bardziej turniej, no zwał jak zwał ogólnie, no generalnie chodziło o to, moi drodzy, że ktoś z widzów właśnie na naszej wyspie ma okazję, aby wygrać elitę, czyli rangę za 200, którą aktualnie posiadam ja oraz generalnie tylko parę właściwie osób na Skyblocku, więc no generalnie, moi drodzy, dałem takie właśnie widzom wyzwanie, że kto zrobi najwięcej jakichś tam budynków, dekoracji, budowli z Wojanowic, otrzyma ode mnie rangę. I miałem takie, no okej, no pewnie powstanie jedna budowla, może dwie, ale tutaj sobie właściwie wbijam i tutaj patrzę, moi drodzy, że no na pierwszy rzut oka to naprawdę wygląda dość imponująco, kurde. Na samym starcie właśnie tutaj zauważyłem, że ktoś na samym właśnie tej początku ogarnął wszędzie ścieżki w ogóle dostałem teraz tutaj 300 kafli i dziękuję bardzo. Mam teraz właśnie aż dwie bańki, więc wiecie co? Czas najwyższy, więc uwaga, uwaga, moi drodzy, czas też sobie tą wyspę powiększyć na prawie maksymalny poziom, za półtorej bańki. Kurde, to jest mega dużo kasy, a kolejne kosztuje 2,5 bańki i to już będzie takie drogie, że nawet nie wiem, czy to będzie w ogóle stać, więc naprawdę to jest koszt, więc dziękuję bardzo za wsparcie Zaja, dziękuję bardzo serdecznie. No i tak, moi drodzy, no i generalnie jeżeli chodzi o konkurs, to właśnie jak mówiłem na odcinku moim ostatnim, no to będziemy sobie dzisiaj chodzili i będziemy sobie po prostu czytali, kto ile zrobił i komu możemy dać tą nagrodę. Witam bardzo gorąco, witam, witam serdecznie. Okej, tu jest jakiś budynek, wieżowiec Wojana do góry <laughs> nogami. Poszedłem o krok dalej niż Kiki na pierwszej edycji. Ej, chłop naprawdę miał na tyle czasu, żeby zrobić wieżowiec Wojana i go obrócić do góry nogami i to w ogóle umieć zrobić. Ej, aż sobie włączę na sekundkę flya i zobaczymy, moi drodzy, jak to wygląda. Jeszcze raz w ogóle dziękuję za wsparcie Zaja, jeżeli chodzi o rozwój wyspy. Dziękuję ci bardzo gorąco. Ej, wow, po prostu. Chłop dosłownie zrobił <laughs> wieżowiec Wojana do góry nogami. Ej, no nie wierzę po prostu. No nie wierzę. <laughs> Nudziło mu się, okej? I też w ogóle, moi drodzy, kolejna tutaj sprawa. Nie wiem, kto zrobił ścieżkę, bo tu nie ma takiej tabliczki nigdzie, ale no kurde, też fajnie, że jest, no bo bez tego, no to byłoby po prostu średniawo, okej? Też właśnie też przy okazji widzę, że powstał może trochę niższy niż powinien, ale ważne, że jest, moi drodzy, Dirtowiec, a kto go zbudował, tylko że to jest tak swoją drogą, też Sorex w ogóle, wow, też Sorex, więc serio, byczku, mega szapowo to jest z tego, co właśnie widzę, no to zrobiłeś chyba najwięcej, żeby tą rangę wygrać, więc naprawdę tu się dzieje, widzę, to się po prostu dzieje. Te budynki, które właśnie tutaj były wcześniej, moi drodzy, więc to akurat w tym momencie nie jest aż tak istotne, ale też tego nie było tak na początku do końca ogarniętego i czekajcie, to jest też Sorex! Ej, w ogóle, co jest? Dlaczego Sorex ogarnął aż tyle budowli? Ej, chłop się naprawdę zaangażował, żeby tę rangę wygrać i też w ogóle, ja nie chcę tu nikogo oskarżać, nie? Ale Czy on czasem nie zburzył budowli innych? Bo ja tutaj widzę tylko jego budowlę. Ej, no nie wnikam, moi drodzy. Nie wnikam. Czy w ogóle to jest Zozaja, czyli nasz największy konkurent. W ogóle, co to ma być? Ej, no ciężko jest z nimi konkurować, skoro one odwalają takie budynki. Ej, no spójrzcie na to. No jaki to jest kolos olbrzymi po prostu. To jest kloc. To jest kolos kloc po prostu. Brakuje mi słów, okej? Dosłownie brakuje słów, moi drodzy. Więc co tu w ogóle jest dalej na wyspie? Bo właśnie chyba na tej części jest tak bardziej przemysłowo. I tu oprócz tych lisów z tej mafii, no to nie ma budynków z Wojanowic, co nie? Ale jeszcze może właśnie widziałem, że w tamtym miejscu oprócz budynków to też jakieś ala dekoracje, więc też sobie to obczajmy. W ogóle też tutaj fajnie, że jest sporo takich lamp właśnie, więc fajnie tam daje taki vibik. W ogóle to jest jakiś, tutaj jest miecz, czekajcie. Miecz z Wojanowic, Sorex. I to jest też Sorex, ej serio, moi drodzy. W tym momencie tutaj absolutnie już tutaj po prostu moją komisją jednoosobową portal z Wojanowic też Sorex. Ogłaszam, moi drodzy, że Sorex wygrał konkurs i otrzyma normalnie elitę. Więc byczku, gratki po prostu dla ciebie. I tu jest też kolejny park imienia Wojana, który zrobił Sorex i naprawdę, mordo, w tym momencie, no szczerze, postarałeś się najbardziej z widzów, więc też nie wnikam, co zrobiłeś z innymi budynkami, albo co się z nimi stało. Domyślam się, że po prostu zniknęły w naturalny sposób, albo nie powstały oczywiście. Nie wnikam, ja tu jestem tylko komisją, moi drodzy, w ogóle też to jest fajna ścieżka, więc którą mogę to propsuję, więc Sorex, byczku, oficjalnie gratulacje dla ciebie, że wygrałeś, mordo, elitę, więc dziękuję serdecznie, no i cię właśnie bardzo gorąco pozdrawiam za to. W tej serii widzę, że dałeś po prostu spory wkład w to, żeby to miasto wyglądało jak powinno, więc naprawdę mega, ale to mega dziękuję ci za to. Co jest za czego potrzebujesz ode mnie? Generalnie trochę się boję koło niej przebywać, bo generalnie ona plus newerka, no to jest takie kombo, które ja po prostu unikam szerokim łukiem, okej? To nie jest po prostu takie otoczenie, w którym się czuję bezpiecznie, one mnie paliły lawą, podkopywały, ja się wolę powstrzymać, okej? Też w ogóle widziałem, że w tym miejscu zrobiły normalnie zoo Elvisoo, spójrzcie, zoo Elvisowe, Elvisoo, Elvisoo, Elvisoo. Chociaż to nie jest Elvisoo. A <laughs> to jest Elvisoo, czy nie jest Elvisoo? Nie jest Elvisoo, okej, całe szczęście. Całe szczęście, widzowie, bo to już było po prostu przegięcie. Okej, wyzwanie, znajdź różnicę, ale w czym? W czym niby? W czym niby, powiedzcie mi, nie mam zielonego pojęcia, ale no generalnie ich część, no powiem tak. Domyślam się, że mają więcej kasy niż my, ale oprócz tej willi, no to wygląda troszkę bidnie. Wygląda troszkę bidnie, bo ta willa jest serio mega ładna, mi się mega podoba, ale no te wieżowce, powiem tak, moi drodzy, budując wieżowce z drewna, no to was naraża na taką po prostu niepowagę, no po prostu, no wiecie chyba, że budynki z drewna to się budowało w średniowieczu, co nie? No a teraz to wiecie, wieżowce murowane, no wiecie, no po prostu teraz są budynki trochę inne niż kiedyś, co nie? Na to, no wygląda tak, no ładnie wygląda, to jest fajny, fajny mój vibik, ale tak troszkę staroświecko, wiecie, no macie jakieś takie budynki z takim materiałem właśnie jak ziemia, błoto, porządne materiały, ceglany kościół, drewniany miś, no to się po prostu dzieje, widzowie, co nie? To się po prostu dzieje, więc nie ma co ukrywać, to po prostu jest centrum świata. Ej, ale serio, w ogóle ta willa jest taka ładna, szczerze, Gdyby ona stała na naszej części lepszej, to bym ją nawet kupił, wiecie? To bym ją nawet i kupił, no bo kurde, no spójrzcie, jak to pięknie wygląda. No, to jest po prostu bajka, to jest willa marzeń, może to jest taka staroświecka może, ale taka mega klasyczna willa marzeń, więc serio, mega, ale to mega za to propsuję, to akurat wam się naprawdę mega udało, co nie? Więc no co widzowie, generalnie myślę, że to właśnie nasze Wojanowice są coraz bardziej rozwinięte, mamy tu właśnie coraz więcej budynków, mamy coraz więcej wieżowców w ogóle i kto wie, może Elvisoo też no właśnie na dniach zbuduje swój wieżowiec, więc kiedy, moi drodzy, dokładnie, nie wiem, ale mam takie plany, że w ogóle też właśnie w tym miejscu, moi drodzy, stawiam coraz więcej piasku, żeby ta nasza właśnie cała część była już w piasku, no bo kurde, tego też nie ukrywajmy, że no jak już jest trochę piasku, no to musi być wszędzie, bo jak to wyglądałoby, że to byłoby ziemiawo, no to byłoby piaszczysto, no powiem wam, no to by wyglądało delikatnie niepoważnie, więc staramy się po prostu teraz tak zrobić właśnie widzowie, żeby to było takie wszystko właśnie ładnie ogarnięte, no i żeby ta właśnie część ich była gorsza, no chociaż z tą budowlą to będzie ciężkie, no kurde, jakie to jest piękne po prostu, co nie? Ale no reszta budynków, no powiem wam tak, moi drodzy, to jest na jedno użycie mojego krzesiwa, co nie? Jakby to jest po prostu jeden ruch moim krzesiwem i tych budynków nie ma. <laughs> To byłoby mocno w ogóle, więc w tym momencie właśnie, moi drodzy, jeszcze raz właśnie Sorex, Gracki, byczku, bo w tym momencie właśnie wygrałeś sobie elitę, więc będzie ona dla ciebie właśnie dana. A moi drodzy, właśnie wam za ten film bardzo dziękuję, że byliście. No i cóż, a my widzimy się wkrótce na polu bitwy. Tak, ty, do ciebie mówię, tak, do ciebie, do kogo innego, więc dziękuję właśnie bardzo, że na tym odcinku byliście. Subujcie kanał z dzwonkiem, wiecie, na CraftMC, żeby grać wspólnie z nami na najlepszym skyblocku w Polsce. Więc dziękuję bardzo, że jesteście. Ja byłem Elvisoo, Simanuwa, Eluwa oraz największe, olbrzymie, przeogromne yo!